Witajcie, bracia i siostry w Chrystusie. To ogromna radość być dzisiaj z wami w tej świętej i wirtualnej przestrzeni, gdzie możemy się spotkać, aby dzielić naszą wiarę i pogłębiać naszą relację z Bogiem oraz Jego świętymi. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, nie krępuj się, aby subskrybować nasz kanał i dołączyć do naszej wspólnoty wiary. Nie zapomnij również zostawić komentarza poniżej, ponieważ uwielbiamy słyszeć o Twoich doświadczeniach i przemyśleniach. Dziś mamy szczególny temat, który z pewnością dotknie waszych serc, modlitwa do święta Carlo Acutisa, która zmienia losy. Dla tych, którzy być może jeszcze nie znają historii tego młodego świętego, pozwólcie, że wprowadzę was w temat. Carlo Acutis był młodym Włochem, który żył w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące sześć. Z głęboką pobożnością do Eucharystii i niezwykłym talentem do wykorzystania technologii w ewangelizacji, Carlo wyróżniał się swoją gorącą wiarą i miłością do Jezusa. Pozostawił nam niesamowite dziedzictwo, pokazując, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla starszych lub tych, którzy mają na koncie wielkie czyny. Wręcz przeciwnie, udowodnił, że świętość może rozkwitać w codziennym życiu młodego człowieka. Carlo Acutis został beatyfikowany w dwa tysiące dwudziestym roku, a jego życie jest świadectwem tego, jak modlitwa i pobożność mogą naprawdę zmieniać losy. Mówił: Eucharystia jest moją drogą do nieba. Ta prosta, ale potężna fraza zaprasza nas do refleksji nad znaczeniem modlitwy i komunii z Bogiem w naszym życiu. Dziś zbadamy, jak modlitwa do święta Carlo Acutisa może nas prowadzić i przemieniać nasze życie, tak jak uczyniła to z wieloma, którzy go wzywali w chwilach potrzeby. Modlitwa jest jednym z filarów naszej chrześcijańskiej egzystencji. Dzięki niej łączymy się z Bogiem, wyrażamy naszą wdzięczność, prosimy o pomoc i szukamy przewodnictwa. Modlitwa do święta Carlo Acutisa nie jest jedynie wezwaniem do młodego świętego, ale zaproszeniem do głębszej relacji z Bogiem. To prośba, aby On wstawiał się za nami, tak jak czynił to za życia, pomagając wielu przybliżyć się do wiary. Dziś chciałbym zachęcić was, abyście spojrzeli na życie Carlo jako na przykład do naśladowania. Wykorzystał swoje talenty i umiejętności, aby służyć Bogu i innym, i nauczył nas, że każdy z nas może wnieść różnicę, niezależnie od naszego wieku czy okoliczności. Modlitwa do Niego nie jest tylko prośbą o cuda, lecz wezwaniem do życia w autentyczności, miłości i służbie. W trakcie tego wideo podzielimy się kilkoma potężnymi modlitwami do święta Carlo Acutisa oraz świadectwami osób, które poczuły jego wstawiennictwo w swoim życiu. Jeśli miałeś jakiekolwiek doświadczenie modlitwy do niego lub chcesz podzielić się tym, jak twoja wiara zmieniła twoje życie, nie wahaj się zostawić komentarza. Twoja historia może zainspirować innych do zbliżenia się do Boga i Jego świętych. Pamiętaj, że zapisując się na nasz kanał, dołączasz do wspólnoty, która dąży do wzrostu w wierze i duchowości. Wszyscy jesteśmy razem w tej drodze wiary, a każdy z nas może wnieść swoje światło, aby oświetlić drogę innym.
Niechaj wspieramy się nawzajem, dzieląc się doświadczeniami i naukami, zawsze dążąc do tego, aby przybliżać się do Boga. Zatem przygotujcie się na szczególny moment modlitwy i refleksji. Niech serce święta Carlo Acutisa zainspiruje nas do szukania świętości w naszym codziennym życiu, a jego modlitwy pomogą nam znaleźć drogę, którą Bóg ma dla każdego z nas. Razem, w komunii, wzywajmy Jego wstawiennictwa i otwórzmy nasze serca na przemianę, którą tylko modlitwa może przynieść. Niech Bóg was błogosławi! Modlitwa jest jednym z filarów życia chrześcijańskiego, intymnym dialogiem między ludzkim sercem a boskim. W liście do Filipian cztery, sześć siedem przypominamy sobie o znaczeniu unikania zmartwień, lecz przynoszenia naszych trosk i próśb do Boga. Ten fragment uczy nas, że, oddając nasze lęki i wyzwania w modlitwie, znajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Modlitwa nie jest jedynie aktem prośby, ale środkiem, przez który łączymy się z miłością Boga, który przyjmuje nas w naszych trudnościach. To zaproszenie do zaufania, oddania się i nadziei. Dziś, rozważając modlitwę do święta Carlo Acutisa, możemy zrozumieć, że, tak jak on wykorzystywał zasoby technologiczne do ewangelizacji i inspirowania młodych ludzi swojego czasu, my również możemy używać modlitwy jako potężnego narzędzia do transformacji naszych żyć i losów. Święta Carlo, młody święty, który intensywnie żył swoją wiarą w Chrystusa, pokazuje nam, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla starszych czy liderów religijnych, ale także dla młodych, którzy, jak on, podejmują odważne i znaczące decyzje, aby żyć swoją wiarą w autentyczny sposób. Kiedy modlimy się do święta Carlo Acutisa, nie prosimy tylko o jego wstawiennictwo, wzywamy przykład aktywnej i zaangażowanej wiary. On uczy nas, że modlitwa powinna być połączona z działaniem. Fragment z listu do Filipian zachęca nas do przedstawiania naszych potrzeb Bogu, co implikuje ruch oddania, ale także odpowiedzialności. Modlitwa do Carlo motywuje nas do działania, do szukania sposobów, by żyć naszą wiarą każdego dnia, by być narzędziami zmiany w świecie wokół nas. Ponadto modlitwa do świętego, takiego jak Carlo Acutis, wzmacnia myśl, że nie jesteśmy sami na naszej drodze. Tak jak on był młodym człowiekiem zaangażowanym w swoją wspólnotę, modlitwa może połączyć nas w wspólnym celu. Wstawiennictwo święta Carlo łączy nas z wszystkimi, którzy również szukają Boga, tworząc sieć wiary i nadziei. Kiedy modlimy się razem, nasze głosy unoszą się w jedności, a siła tej modlitwy wspólnotowej może być transformująca. W liście do Jakuba godzina piąta szesnaście przypominamy sobie, że modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc. To zachęca nas do poszukiwania nie tylko naszej własnej transformacji, ale także transformacji tych, którzy nas otaczają. Zaufanie w modlitwę jest centralnym tematem naszej refleksji. Nasze pragnienia i tęsknoty, gdy są przedstawiane Bogu z wiarą, mogą otworzyć drzwi, o których nigdy nie marzyliśmy. Tutaj, w Ewangelii Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia, uczymy się, że wiara, nawet mała, może przesunąć góry.
Dzięki wstawiennictwu święta Carlo możemy pielęgnować wiarę, która inspiruje nas do wierzenia, że znaczące zmiany mogą zaistnieć w naszym życiu i w życiu innych. Często życie stawia przed nami wyzwania, które wydają się nie do pokonania, i w tym momencie modlitwa staje się latarnią światła, prowadzącą nas przez ciemność. Ostatecznie, rozważając modlitwę do święta Carlo Acutisa jako środek, który może zmieniać losy, jesteśmy wyzwani do bycia agentami zmiany. Doświadczenie Carlo pokazuje nam, że świętość jest osiągalna, a modlitwa jest potężnym narzędziem, które przybliża nas do Boga i do siebie nawzajem. Kiedy jednoczymy się w modlitwie, otwieramy nasze serca i życie na transformującą moc Ducha Świętego, pozwalając, aby pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzegł naszych serc i myśli. Dlatego, wzywając wstawiennictwa święta Carlo Acutisa, miejmy pewność, że nasze modlitwy mają moc. Pamiętajmy, że modlitwa jest środkiem transformacji, nie tylko dla nas, ale także dla świata wokół nas. I że, tak jak Carlo, możemy być światłem i nadzieją dla tych, którzy nas otaczają, świadcząc o pięknie i głębokości wiary chrześcijańskiej. Dziś reflektujemy nad głębokim znaczeniem modlitwy, szczególnie gdy jest skierowana do młodego świętego, jakim jest święta Carlo Acutis, którego życie i świadectwo inspirują nas do poszukiwania żywej i aktywnej wiary. Modlitwa do święta Carlo Acutisa nie jest jedynie aktem osobistej dewocji, lecz dążeniem do przemiany, mostem, który łączy nas z lepszym przeznaczeniem, zarówno dla nas, jak i dla tych, którzy nas otaczają. W Ewangelii Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia Jezus uczy nas, że wiara, nawet jeśli jest tak mała jak ziarnko gorczycy, ma moc przenoszenia gór. Ta potężna metafora zachęca nas do refleksji nad potencjałem, który tkwi w naszej wierze i jak może ona być katalizatorem znaczących zmian w naszym życiu i w życiu innych. Wzywając wstawiennictwa święta Carlo Acutisa, przypominamy sobie, że on, mimo swojej młodzieńczej wieku, dokonał różnicy w swojej społeczności i na świecie dzięki swojej wierze i oddaniu Panu. Tak jak Carlo, jesteśmy wezwani do życia wiarą, która nie ogranicza się do słów, ale przekłada się na konkretne działania mające wpływ na nasze otoczenie. Życie Carlo Acutisa jest przykładem, jak wiarę można przeżywać w autentyczny i nowoczesny sposób. Wykorzystał technologię jako narzędzie ewangelizacji i szerzenia miłości Bożej. Jego pasja do Eucharystii i umiejętność komunikowania piękna wiary chrześcijańskiej za pośrednictwem internetu pokazują, że modlitwa i działanie nie są ze sobą sprzeczne. Modląc się do święta Carlo, prosimy, aby jego wstawiennictwo pomogło nam znaleźć innowacyjne sposoby na życie naszą wiarą w współczesnym świecie. Niech, tak jak on, używamy naszych talentów i zasobów, aby dotykać życia innych, pokazując, że wiara jest istotna i dostępna dla wszystkich. Modlitwa do święta Carlo Acutisa skłania nas również do refleksji nad wspólnotą.
Jakub godzina piąta szesnaście przypomina nam, że modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc. Kiedy modlimy się razem, łącząc nasze intencje i serca, tworzymy świętą przestrzeń, w której łaska Boża może działać potężnie. Wstawiennictwo świętego, takiego jak Carlo, jednoczy nas w więzi wiary, a jego życie inspiruje nas do bycia wstawiennikami jeden dla drugiego. Prosząc o jego pomoc, nie tylko dążymy do przemiany naszych żyć, ale także do zmiany społeczeństwa, które nas otacza. Modlitwa wspólnotowa, w której każdy z nas staje się kanałem łaski, jest kluczowa, abyśmy mogli przenosić góry w naszych życiu, w naszych rodzinach, w naszych kościołach i w naszym świecie. Ponadto, modląc się do święta Carlo Acutisa, jesteśmy wyzwani do pielęgnowania wiary, która jest aktywna i zaangażowana. Musimy zapytać siebie, jak możemy być agentami zmiany w naszych społecznościach? Jak możemy żyć przesłaniem Ewangelii w sposób, który inspiruje innych do zbliżania się do Boga? Modlitwa daje nam siłę i jasność, których potrzebujemy do działania, a wstawiennictwo Carlo może nas prowadzić w tej podróży. On zachęca nas do nieustraszoności w byciu innymi, do bycia światłem w ciemności oraz do nieustannego dążenia do dobra, nawet gdy wydaje się to wyzwaniem. Na koniec, modlitwa do święta Carlo Acutisa to praktyka, która zaprasza nas do głębszego relacji z Bogiem i z innymi. Modląc się, nie tylko prosimy o nasze potrzeby, ale także otwieramy się na działanie Ducha Świętego w naszym życiu. Modlitwa staje się środkiem transformacji, nie tylko dlatego, o co prosimy, ale także dlatego, kim jesteśmy. Poprzez modlitwę jesteśmy kształtowani i przemieniani na obraz Chrystusa, a to samo w sobie jest zmianą przeznaczenia. Zatem, podnosząc nasze modlitwy do święta Carlo Acutisa, niech inspiruje nas jego życie i wiara. Niech nasze modlitwy będą odbiciem naszej ufności w Boga i świadectwem transformującej mocy, jaką wiara może przynieść. Niech, poprzez wstawiennictwo Carlo, przenosimy góry, dotykamy życia i zmieniamy przeznaczenia, zawsze w imię miłości Chrystusa, który nas łączy i prowadzi. Modlitwa do święta Carlo Acutisa jest zaproszeniem do refleksji nad transformującą mocą, jaką wstawiennictwo może mieć w naszym życiu. Przechodząc do Jakuba godzina piąta szesnaście, przypominamy sobie, że modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc. Ta prawda uczy nas, że nasze prośby, gdy są czynione z wiarą i szczerością, nie tylko dotykają serca Boga, ale również mogą mieć głęboki i trwały wpływ na życie innych. Święta Carlo Acutis, młody święty, który żył w X X wieku, jest jasnym przykładem tego, jak wiara i technologia mogą się łączyć, aby szerzyć przesłanie Chrystusa. Wykorzystał swoje umiejętności w dziedzinie informatyki, aby stworzyć stronę internetową dokumentującą cudowne wydarzenia eucharystyczne, czyniąc wiarę dostępną i zrozumiałą dla swojego pokolenia. Dzięki jego życiu przypominamy sobie, że modlitwa nie jest aktem izolowanym, ale wyrazem naszej relacji z Bogiem i z wspólnotą, która nas otacza. Wzywając wstawiennictwa święta Carlo, robimy więcej niż tylko prosimy o pomoc w naszych trudnościach. Jednoczymy się z młodym człowiekiem, który poświęcił swoje życie Chrystusowi, pokazując nam, że wiara może manifestować się we wszystkich dziedzinach naszego życia, nawet w tych najbardziej współczesnych. Modlitwa do święta Carlo Acutisa zachęca nas do refleksji nad tym, jak możemy być instrumentami przemiany w naszym świecie. Tak jak on, jesteśmy wezwani do wykorzystania naszych umiejętności i talentów dla dobra wspólnego. Jego wstawiennictwo może nam pomóc znaleźć klarowność w naszych własnych powołaniach i zmotywować nas do działania na rzecz innych. Kiedy się modlimy, nie tylko szukamy rozwiązania naszych osobistych problemów, ale także zobowiązujemy się być agentami zmiany w życiu tych, którzy nas otaczają. Modlitwa staje się zatem potężnym narzędziem jedności, pozwalając, aby potrzeby jednej osoby stały się potrzebami wszystkich. W świecie pełnym niepewności i wyzwań łatwo wpaść w pułapkę lęku i rozpaczy. Jednak Filipian cztery, sześć siedem przypomina nam, aby nie martwić się o nic, ale przedstawiać nasze prośby Bogu w modlitwie. Tutaj znajdujemy głębokie połączenie między modlitwą a pokojem, który może przynieść naszym modląc się do święta Karola Acutisa. Prosimy nie tylko o spełnienie naszych potrzeb, ale o zdolność dostrzegania piękna i nadziei, które Bóg nam oferuje, wykraczając poza nasze okoliczności. Siła wiary jest kolejnym fundamentalnym aspektem, który wyłania się z życia i świadectwa święta Karola. W Ewangelii Mateusza godzina siedemnasta dwadzieścia Jezus uczy nas, że wiara wielkości ziarnka gorczycy może przenosić góry. Ten werset zaprasza nas do refleksji nad głębokością naszej wiary oraz tym, jak może ona manifestować się w naszym codziennym życiu. Modląc się do święta Karola, jesteśmy inspirowani do pielęgnowania aktywnej wiary, która nie tylko pasywnie oczekuje na interwencję boską, ale podejmuje działania zgodne z wartościami Królestwa Bożego. Wiara jest dynamiczna i popycha nas do działania, służenia i miłowania, nawet gdy okoliczności wydają się niekorzystne. Wstawiennictwo święta Karola Acutisa jest więc mostem, który łączy nas nie tylko z nim, ale i z całą wspólnotą wiary, która nas poprzedza i nadal nas prowadzi. Modlitwa wspólnotowa jest potężnym wyrazem jedności ciała Chrystusa, a wstawiennictwo świętych przypomina nam, że nie jesteśmy sami na naszej drodze. Modląc się razem, łącząc nasze głosy w wołaniu, wzmacniamy naszą wiarę i wspieramy się nawzajem. Modlitwa do święta Karola Acutisa zaprasza nas zatem do bycia częścią większej historii, w której nasze życie i modlitwy mają potencjał dotknięcia i zmienienia losów, zarówno naszych, jak i innych. Zatem, reflektując nad modlitwą do święta Karola Acutisa, jesteśmy wyzwani do przyjęcia postawy wiary, zaufania i działania. Niech jego życie i przykład inspirują nas do szukania wstawiennictwa świętych, podczas gdy zobowiązujemy się do życia modlitwą, która przekształca. W kontynuacji tej refleksji przedstawiamy modlitwę, która połączy nas w intencji i celu, poszukując pomocy Boga i wstawiennictwa święta Karola w naszym życiu.
O Boże, Ojcze miłosierdzia i nieskończonej miłości, w tym momencie oddania i dewocji gromadzimy się w duchu modlitwy, wzywając wstawiennictwa święta Karola Acutisa, młodego, którego życie promieniowało światłem Twojej miłości. W każdym kroku jego krótkiego istnienia nauczył nas, jak ważne jest szukać Twojej obecności we wszystkich rzeczach i wykorzystywać dary, które nam ofiarujesz. Święty Karolu, który z taką mądrością używałeś technologii jako środka do szerzenia Twojego słowa, pomóż nam stać się narzędziami pokoju i światła w świecie, który często jest owiany ciemnością i niepewnością. Niech, tak jak Ty, wykorzystamy nasze umiejętności i talenty, aby świadczyć o prawdzie Ewangelii i przynosić nadzieję tym, którzy nas otaczają. W tej chwili refleksji prosimy Cię, abyś nas oświetlił, młody święty, abyśmy mogli dostrzegać poza rozproszeniami, które nas otaczają. Pomóż nam nie zagubić się w powierzchownościach, lecz szukać tego, co naprawdę ważne, komunii z Tobą, Panie, oraz z naszymi braćmi i siostrami. Niech inspiruje nas przykład Karola, który znajdował radość w Eucharystii i adoracji. Niech w naszych sercach zapragnienie zbliżenia się do Ciebie, karmienia się Twoją obecnością i dostrzegania piękna Twojej miłości w każdym momencie naszego życia. Panie, wiemy, że młodość to czas odkryć, wątpliwości i wyborów. Niech świadectwo Karola nauczy nas dokonywać mądrych wyborów, opartych na wierze i nadziei. Spójrzmy na jego czyny i dostrzegajmy, że nawet małe działania mogą mieć głęboki wpływ na życie innych. Błogosław naszych młodych, Panie, i spraw, aby, tak jak Karol, mieli odwagę żyć swoją wiarą otwarcie, być światłem wśród ciemności i nie bać się wyznawać Twojego imienia. Święty Karolu, który pozostawiłeś nam dziedzictwo miłości i oddania Bogu, wstawiaj się za nami, abyśmy mogli nauczyć się wykorzystywać nowoczesne narzędzia na rzecz Królestwa Bożego. Niech nasze media społecznościowe, nasze spotkania i dialogi będą okazjami do siania nadziei, miłości i prawdy. Pomóż nam pamiętać, że za każdym ekranem i każdą interakcją kryją się dusze pragnące miłości i zrozumienia i że możemy wpłynąć na ich życie. O Panie, w naszej drodze napotykamy wyzwania i próby, które często sprawiają, że wątpimy w naszą wiarę. W chwilach słabości niech przypominamy sobie siłę, która wypływała z serca Karola, który, mimo swojej młodości, potrafił stawić czoła przeciwnościom z odwagą. Niech w Tobie, Panie, znajdziemy siłę do pokonywania naszych lęków i niepewności, wiedząc, że z Twoją pomocą jesteśmy zdolni do dokonywania wielkich rzeczy. Prosimy, abyśmy, tak jak Karol, pielęgnowali głęboką miłość do Eucharystii, chleba, który nas sustentuje i przemienia. Niech za każdym razem, gdy zbliżamy się do stołu komunii, doświadczamy głębokości Twojej miłości i stajemy się bardziej podobni do Ciebie. Niech w każdej celebracji, na każdej mszy, będziemy odnawiani i wysyłani z powrotem w świat z misją przynoszenia Twojej miłości wszystkim.
Święty Karolu Acutis, który potrafiłeś dostrzegać obecność Boga w każdym aspekcie życia, pomóż nam dostrzegać boskość w drobnych rzeczach codzienności. Niech potrafimy dostrzegać piękno w prostocie, w przyjaźni, w miłości rodzinnej, a każdy moment przeżyty będzie okazją do dziękowania Bogu za Jego błogosławieństwa. Niech, dzięki Twojemu wstawiennictwu, rozwijamy wdzięczne serca, zdolne dostrzegać Twoje działanie w naszym życiu. O Panie, niech w tym dniu dotknie nas światło, które emanuje od święta Karola. Niech jego życie zainspiruje nas do dążenia do doskonałości we wszystkim, co robimy, do życia w integralności i do poświęcania się służbie innym. Niech w każdym naszym działaniu odzwierciedlamy Twoją dobroć i Twoje miłosierdzie. Niech ten moment modlitwy zjednoczy nas w jednym sercu, w jednym duchu, i niech razem wzywamy Twojej łaski i pokoju. Niech wstawiennictwo święta Karola prowadzi nas w naszej drodze, wzmacniając naszą wiarę i kierując nas ku Twojej wiecznej miłości. Niech w każdym kroku będziemy żywymi świadkami nadziei, którą znajdujemy w Tobie, a przez nasze życie inspirujemy innych do zwracania się ku światłu, które jest Chrystus. O Boże, który swoją mądrością i nieskończoną miłością prowadzisz nas w naszych drogach, prosimy, aby w tej chwili refleksji mogliśmy odczuć Twoją obecność w naszym życiu. Niech światło święta Karola Acutisa nas otacza i pozwala zrozumieć, jak ważne jest, aby być świadkami Twojej miłości w każdym aspekcie naszego codziennego życia. Niech jego działania i pasja do Eucharystii inspirują nas do życia w głębokiej komunii z Tobą, zawsze poszukując prawdy i piękna, które w Tobie się znajdują. Pomóż nam, Panie, rozwijać duch. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej Ewangelii, a nasze poświęcenie niech porusza serca tych, którzy nas otaczają. Niech przez nasze słowa i czyny będziemy narzędziami pokoju i nadziei w świecie, który tak często czuje się zagubiony i zdesperowany. Święty Carlo, który tak dobrze zrozumiałeś znaczenie przyjaźni i wspólnoty, pomóż nam docenić relacje, które budujemy. Niech będziemy szczerymi przyjaciółmi, którzy wspierają i motywują się nawzajem w wierze i w życiu. Tak jak Ty, niech używamy naszego czasu i talentów, aby służyć innym, uznając, że w każdym geście dobroci odkrywamy Twoją obecność. Niech w naszej wspólnej egzystencji stworzymy środowisko, w którym miłość i zrozumienie będą dominować, a wszyscy będą się czuli przyjęci i doceniani. O Panie, w tej chwili oddania prosimy również za tych, którzy czują się samotni lub zniechęceni. Niech znajdą w Tobie siłę i nadzieję, których potrzebują. Niech przez naszą gotowość do słuchania i pomagania będziemy kanałem Twojej miłosiernej łaski i pocieszenia. Niech będziemy wyciągniętą ręką, która przyjmuje potrzebujących, oraz głosem, który mówi słowa otuchy do zranionych serc. Święty Carlo, który zawsze szukałeś prawdy, pomóż nam rozpoznawać to, co dobre i sprawiedliwe wśród rozproszeń tego świata. Niech będziemy mieli potrzebne rozeznanie, aby podejmować decyzje, które przybliżają nas do Ciebie i oddalają od tego, co nas od Twojej światłości oddala.
Niech nasze życie będzie naznaczone nieustannym dążeniem do czystego serca i prostych intencji, które odzwierciedlają miłość, jaką masz do nas. Panie, wiemy, że życie nie jest wolne od wyzwań i prób. W trudnych chwilach niech przypominamy sobie o sile, którą znalazłeś w sobie, a tak jak święty Carlo, niech stawiamy czoła naszym przeciwnościom z odwagą i determinacją. W naszej słabości niech zwracamy się do Ciebie, uznając, że prawdziwa siła pochodzi z Twojej łaski, która nas podtrzymuje i odnawia każdego dnia. Niech każda Eucharystia, którą będziemy celebrować, będzie okazją do głębszego zjednoczenia z Tobą, Panie. Niech się karmimy Twoim ciałem i krwią, żyjąc nie tylko jako jednostki, ale jako część jednego ciała, Kościoła, powołanego do bycia światłem dla świata. Niech, zbliżając się do stołu komunii, odczujemy głębię Twojej miłości i potrzebę niesienia tej miłości do wszystkich zakątków ziemi. O Panie, niech w każdym geście naszego życia, nawet tym najmniejszym, odnajdujemy Twoją obecność. Niech dostrzegamy boskość w naturze, w ludziach, w drobnych sprawach codzienności. Niech w każdym przeżytym momencie będziemy wdzięczni za Twoje stworzenie i za wszystkie błogosławieństwa, które nam ofiarowałeś. Niech wdzięczność rodzi się w naszych sercach, czyniąc nas bardziej wrażliwymi na potrzeby innych i bardziej skłonnymi do służenia. W tym dniu, który zaczynamy, niech nasze duchy będą odnowione, gotowe do życia z radością i nadzieją. Niech wstawiennictwo świętego Carlo Acutisa zainspiruje nas do autentycznego przeżywania naszej wiary, życia w integralności i poświęcania się służbie innym. Niech w każdej naszej akcji odzwierciedlamy Twoją dobroć i miłosierdzie, niosąc zatem światło Twojej miłości do wszystkich, którzy przekroczą naszą drogę. Kończymy tę modlitwę, zjednoczeni w jednym sercu i jednym duchu, wołając o Twoją łaskę i pokój. Niech wstawiennictwo świętego Carlo Acutisa prowadzi nas na naszej drodze, wzmacniając naszą wiarę i prowadząc nas ku Twojej wiecznej miłości. Niech będziemy żywymi świadkami nadziei, którą znajdujemy w Tobie, a przez nasze życie niech inspirujemy innych do zwrócenia się ku światłu, którym jest Chrystus. Amen. Drodzy bracia i siostry, na zakończenie tego momentu refleksji i modlitwy, niech weźmiemy ze sobą głęboką wiadomość, którą dzisiaj poznaliśmy o modlitwie do świętego Carlo Acutisa. On, który przeżył swoją młodość z płomienną wiarą i autentyczną miłością do Eucharystii, uczy nas, że prawdziwa świętość nie jest tylko dla wybranych, ale jest w zasięgu nas wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Święty Carlo pokazuje nam, że nawet w naszym codziennym życiu możemy być kanałami łaski i światła, przekształcając nie tylko nasze własne losy, ale także losy ludzi wokół nas. Jego życie inspiruje nas do poszukiwania obecności Boga we wszystkich rzeczach, do znajdowania piękna duchowości w prostych, codziennych momentach. Niech, tak jak On, zobowiążemy się do autentycznego i żywotnego przeżywania naszej wiary, wykorzystując dostępne nam narzędzia, takie jak modlitwa, miłość do bliźniego i oddanie Eucharystii. W tym momencie zapraszam Cię do refleksji, jak Twoje życie może być wpływane przez wstawiennictwo świętego Carlo.
Jakie zmiany jesteś gotów wprowadzić, aby przybliżyć się do Boga? Pamiętaj, że modlitwa jest potężną bronią, która może przekształcić trudne sytuacje i pomóc nam znaleźć pokój w chaosie. Wołając do świętego Carlo, prosimy, aby wstawiał się za nami, prowadził nas i pomagał podążać drogą, która prowadzi do Chrystusa. Jeśli czujesz, że ta wiadomość dotknęła twojego serca, zachęcam cię do zostawienia lajka pod tym filmem. Pomoże to nam dotrzeć do większej liczby osób, które, tak jak ty, szukają inspiracji i więzi z Bogiem. Skomentuj poniżej, jak modlitwa do świętego Carlo Acutisa wpłynęła na twoje życie lub jak zamierzasz zastosować omawiane dzisiaj nauki w codziennym życiu. Twoje doświadczenie może być prawdziwym świadectwem dla innych i może zachęcić ich do zrobienia kroku w kierunku wiary. I oczywiście, nie zapomnij zapisać się do naszego kanału. W ten sposób dołączasz do żywej społeczności braci i sióstr, którzy dążą do wzrostu w wierze i bliskości z Bogiem. Z każdym nowym filmem będziemy razem w tej duchowej podróży, ucząc się i rozwijając, wspierając się nawzajem w naszych zmaganiach i zwycięstwach. Nie zapominaj także, że twoja droga wiary nie musi być przebywana w pojedynkę. Czuj się swobodnie, aby dzielić się swoimi zmaganiami i radościami z nami. Jesteśmy tutaj, aby iść razem, modlić się za siebie nawzajem i świętować każdy mały krok, jaki stawiamy w kierunku Boga. Wspólnota jest fundamentalnym filarem życia chrześcijańskiego, a razem możemy się umacniać i zachęcać do pełnego przeżywania naszego powołania. W każdym wyzwaniu, które napotkasz, pamiętaj, że modlitwa jest zaproszeniem do bliskości z Bogiem. Tak jak święty Carlo Acutis szukał obecności Boga w swoim życiu, tak i ty szukaj tej osobistej i przekształcającej relacji. Niech twoje modlitwy staną się stałym dialogiem z Panem, w którym dzielisz się swoimi lękami, radościami i nadziejami. Zanim zakoń, Karola Acutisa niech oświetla nasze drogi. Razem, z wiarą i odwagą, kontynuujmy naszą podróż, wiedząc, że towarzyszy nam miłość Boga i ochrona świętych. Do zobaczenia następnym razem, a pokój Chrystusa niech będzie z wami wszystkimi.